Siemano, soczyste kolano, dziś będziemy znowu uciekać przed groźnymi zombiakami, spiderami i czymkolwiek tam, cokolwiek tam będzie jeszcze na tej mapie, więc oglądajcie do samego końca Build to Survive, dokładnie tak, moja jedna z nowych ulubionych gierek, to bardzo fajne te gierki są z Build to Survive i patrzcie, jak ktoś tutaj wybudował ładną kostkę, w której się pewnie schowa. Dobra, teraz atakują pająki za 2 sekundy dokładnie. Okej, i miejmy nadzieję, że będę tutaj bezpieczny. Would you like to save? No. Ojejku, atakują Spidermany! Co jest grane, Spiderman? Ty, czy on do mnie dojdzie? Tutaj Spiderman? Ty, on do mnie tutaj nie dojdzie. Elo, Spiderman, jesteś rozwalony. Czemu tam jest bomba atomowa, widzicie? Tam jest bomba atomowa i ona czeka tylko, aż ktoś ją użyje i tym kimś będę oczywiście ja! Proste, że tak. Dodatkowo, drodzy widzowie, o patrz, kolejne lecą Spidermany do nas. Pamiętajcie o wbicie do sklepu na wojanshop.pl, pierwsza linijka w opisie, koniecznie wbijajcie, zapraszam was bardzo serdecznie. Po kozackie koszuleczki, nowa kolekcja jest już dostępna, więc naprawdę warto, ponieważ jest to dobra, no najlepsza kolekcja, która do tej pory była na Wojan Shopie, więc jeżeli nie macie jakiejkolwiek rzeczy z Wojan Shopu, to polecam, a jeżeli macie, to polecam zaktualizować kolekcję o nową rzecz, naprawdę polecam. Dobra, widzę, że tutaj przetrwaliśmy już tą walkę, więc słuchajcie, ja bym chciał teraz zdobyć ten tutaj motocykl. Elo, mamy motocykl, dobra, i pa, możemy teraz jeździć? Ło panie! Ło panie, jak będziemy jeździć, jak będziemy uciekać przed tymi mobami, proste, że tak, co nie? Ią, ią. <laughs> Co się dzieje? Okej, dobra, minuta została, więc ja tutaj lepiej się uzbroję, okej. Dobra, co? <gasps> Co jest grane? Czemu dostałem się do środka tej kostki? Halo, co jest grane? Czemu ona ma taką dziwną głowę? What? Dobra, muszę się... Co jest? Halo? Halo? <laughs> Czemu ciągle się przewalam? Mogę tutaj w ogóle budować? Nie. <laughs> No co jest? Halo? Ja chciałem spokojnie grać, a tu mi nawet nie daje grać. Widzicie ta gra? O co chodzi? Jestem tak dobry, że ta gra nie daje mi grać? Elo? Dobra, opa, może wjadę stąd, czekaj. O! Co jest? O, może zostanę u niego w środku tutaj. <gasps> Co się dzieje? Widzieliście to? What? Co jest grane? Widzowie, zepsułem tą grę, halo! O nie, zaczynają atakować nas, uciekam stąd. Uciekam. O! <laughs> Totalnie zepsułem tą grę już, co nie? Pa, skaczę jak kangur. O, dobra, chyba żyję, chyba żyję. Zaczęła atakować It's Funen. Ej, nie, ona atakuje, to jest to coś, co mnie atakuje, co nie? Dobra, ale raczej mnie nie dorwie, widzicie? Jakie wolne, jakie wolne, ja trochę jestem szybszy. Patrzcie, jak w ogóle prowadzę to jedną ręką, co nie? Jestem taki cool, co nie? Bo tylko jedną ręką jadę, ta!
Dobra, ty 15 sekund jeszcze one będą atakować, ale w sumie łatwo z nimi. A co się stanie, jak to <gasps> Ej, no zbagowałem się w tej grze, widzicie? Gdziekolwiek nie wyjadę. O, czekaj, spróbuję wyjechać tym motocyklem teraz. Jazda! No nie potrafię, nie potrafię. O, patrzcie, ciągle <laughs> spadam na głowę. Okej, zrobiłem reset charakter, okej. I teraz powinienem się odrodzić i powinno być wszystko ze mną okej, co nie? <gasps> O nie! O nie, dostałem się do środka mojej pułapki tajnej. Dobra, już się wydostałem. Co mamy dalej? Mamy tutaj miecz, ale tego miecza nie chcę, bo on jest na jeden shot. Mamy za 800 robuxów jakiś laser do strzelania. Słuchajcie, to byłoby fajne, ale co teraz nas atakuje? A, duchy nas atakują, ojejku. Dobra, kupię ten laser, elo. Kupuję laser, dobra, cyk, 800 robuxów i pa, mam. Ej, no nie, nie wierzę! Za każdym razem jak korzystam z tego motorka, no to w sensie ginę i respię się w tym bloku tutaj. O co chodzi? Dobra, mam teraz pistolet i mogę z niego strzelać. O, super, dobra. To teraz póki co wybudujmy coś. Elo, zbudujmy sobie zamek. Moim celem na dzisiejszym odcinku jest zbudować zamek. Taki prawdziwy zamek, co nie? Taki ładny, prawdziwy zamek, który na przykład ma Kati na Wojanowicach na przykład, co nie? Więc byłoby fajnie, jakby mi to wyszło, tylko pewnie nie zdążę teraz, bo słuchajcie, nie zostało dużo czasu, zostało 20 sekund. To może na kolejnym tym, jak już pokonamy te duchy, co nie? 10 sekund, a ja dopiero kończę tutaj ten zamek mój, niestety. Dobra, cyk. Oj, 5 sekund, 5 sekund, ostatnie 5 sekund, szybko, szybko, szybko. Może dokończę chociaż tutaj. Uwaga, koniec. Ej, koniec? Ej, ale mogę dalej budować. Lol, nie wiedziałem, że jak są duchy, to mogę dalej budować. Okej, gdzie są te duchy? Idzie tutaj jeden. Mam nadzieję, że do mnie nie dojdzie tutaj, uwaga. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie. O nie, idzie! Strzelam do niego. Rozwaliłem go! Rozwalam te duchy, czajcie? Bum! Rozwaliłem go. Okej, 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 świetnie. Dobrze, ale słuchajcie, prawie do mnie doskoczył, co nie? W sensie oberwałem od niego. Dobra, ale rozwaliłem obu, więc koks, ja teraz mogę rozwalać te wszystkie moby tutaj, więc akurat dobrze. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, dobra, raz, dwa, raz, dwa, trzy. I teraz chyba trzeba skręcić i wybudować tutaj coś takiego, <laughs> ale nie jestem do końca pewien. I zaraz zobaczymy, jak z zewnątrz wygląda ta moja baza tutaj. Dwa, trzy, raz, dwa, trzy. O, idealnie zrobiłem. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej, jak wygląda z zewnątrz? Ty! Zaczyna się to prezentować jak zamek, co nie? Lawa nadchodzi! Oho nie, lawa! Ej, ja nie wiem, czy mój zamek przetrwa lawę, co nie? Tego akurat nie przewidziałem, tak szczerze. Dobra, muszę to zniszczyć, to zniszczyć, okej. Szczerze, nie wiem, czy mój zamek przetrwa lawę. Akurat na lawę się nie przygotowywałem, bardziej na inne jakieś moby. Ale zobaczymy, co nie? Zobaczymy. Została minuta, więc powinienem sobie dać tutaj radę. Wybudujmy więc tutaj cyk. O, tak się chyba lepiej będzie budował. O nie, co ja robię? Ktoś mnie tutaj odwiedził, widzowie, widzicie? Nie, nie wiem, czy to jest widz, czy nie, ale ktoś mnie tutaj odwiedził, więc spoko. Słuchajcie, lawa za 15 sekund. Ja już tutaj będę musiał się chyba powoli przygotowywać na tą lawę, więc słuchajcie, wybuduję tutaj sobie takie przejście, bo to przejście i tak prędzej czy później będzie. Okej, 7 sekund ostatnich.
Więc ja tutaj już się podbudowuję do góry. Cyk, cyk i chyba będę tutaj bezpieczny, przynajmniej tak mi się wydaje, słuchajcie. <gasps> Zaczyna lecieć lawa i zje mój ten, mój zamek, czy nie? Czy ona unosi się wyżej? Wydaje mi się, że nie, słuchajcie. Dobra, zaskakuję. Wow, trafiłem akurat. Ej, słuchajcie, ta lawa mi nie zagroziła w ogóle. Elo, stoję sobie tutaj i pozdro. Możemy sobie tutaj stać, patrzcie. I na dole tutaj jest lawa, ona ma chyba tylko dwa bloczki. Wow, ja mogę wskakiwać na to, to ma trzy kratki. Okej. Dobrze, że to buduje wyższe, tak szczerze, bo to oznacza, że inne duchy... <gasps> Unosi się ta lawa! O, dobra. Ja nie mogę, słuchajcie, ta lawa troszeczkę podeszła wyżej. I skończyła się lawa, no to teraz ta powódź nadchodzi. No najgorzej, a ja zamku nie mam gotowego, drodzy widzowie. I jak ja mam być przygotowany na powódź? I teraz pytanie, czy ta powódź będzie wyższa od tej lawy? Bo jeżeli tak, to mamy problem, ale patrzcie. Już zakończyłem tutaj drugą wieżyczkę, już mamy dwie wieżyczki zakończone. Wow! Ale koks wygląda nasz zamek, co nie? O, lawa wreszcie zaczęła nadchodzić, więc elo. I ona jest wyższa chyba, chociaż nie wiem, czy jest wyższa. Ej, ona się chyba unosi wyżej. <gasps> Tak, leci do góry, widzicie? Zasłoniła mój motocykl. Mój motocykl został już pochłonięty. Patrzcie, tutaj miecz już jest też pochłaniany, widzicie? Miecz już jest pochłaniany. Zaraz może zacznie pochłaniać inne rzeczy. Pa, widzicie, jak się unosi? Unosi się ewidentnie, więc trzeba uważać, ale spokojnie, chyba to przetrwam. Uwaga, czy przetrwałem to? 2 sekundy jeszcze i powódź, koniec powodzi. Elo! Ty, słuchajcie, łatwo, łatwo teraz jak to ogarnąłem tą gierkę, to jest koks. Plus jak mam taki kozacki budynek, co nie? Mam cały już praktycznie ten zamek zrobiony. Jeszcze dosłownie tutaj kilka rzeczy mi zostało. Tutaj jesteśmy na tym samym poziomie, czy nie? Tak, to jest ten sam poziom. Więc zostałem jeszcze tylko dwie wieżyczki, a potem zrobimy podłogę jakby taką, nie? I będziemy mieć kozacki zamek. Dobra, kolejna wieża zrobiona. Teraz jeszcze ta tutaj, ostatnia. I uwaga, mamy to! Ostatnia wieżyczka i nasz zamek. Patrzcie, jak już się prezentuje koks, ale to jeszcze nie koniec, słuchajcie. Jeszcze trzeba wypełnić go tutaj. Patrzcie, trzeba zrobić coś takiego. O, tutaj podłogę do góry, super. A za 7 sekund atakuje nas coś nowego, jakieś potwory. It's Funech. Co to jest It's Funech? Tego nie ogarniam właśnie. Ale spokojnie, ja tutaj zaraz dokończę ten zameczek, więc myślę, że i tak mi te It's Funech nic nie zrobią. Słuchajcie, już tam widzę, że grasują, ale spokojnie, jest dobrze. Ja tutaj mam taką bazę, że one mi tutaj nie podskoczą. Patrzcie teraz na to, uwaga. Czy można zrobić w ten sposób? O, pa, widzisz jaki zamek? Cyk! I tutaj tak samo, cyk. A, tutaj nie muszę tak, dobra, tutaj mogę zrobić tak spokojnie, czekaj. <gasps> Czekaj, czy ja coś słyszałem? Czy mnie tutaj Icfunek zaatakował? Nie, nie widzę na szczęście. Dobra, więc cyk, cyk, cyk i ostatnie cyk, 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 cyk. Koniec! Koniec! Nasz zamek jest przekozacki, jeszcze tutaj zrobię flagę. Ej, może flagę? <gasps> Kolory dawaj mi, kolory, kolory, czekaj. Kolory. O, biała, tak, i uwaga, będzie flaga. Biało-czerwona, czekaj. Nie mogę tego tam wybudować. O, mogę, dobra, cyk.
Cyk, okej. I jeszcze raz, cyk, cyk. Dobrze, pięknie. A może jeszcze? Cyk, cyk, okej. I teraz czerwony kolor. Cyk, mamy czerwony. I biało-czerwona flaga, patrzcie! Patrzcie, jaki polski zamek! Ej, koks, ale mi się podoba! Jakie świetne, dobra, naprawdę mi się podoba, to jest mega. Można zrobić jeszcze tutaj w tym zamku taką fajną rzecz. Chodzi mi mianowicie o drabinkę. W ogóle jest drabinka tutaj czy nie? Bo ja bym chciał się w jakiś sposób tutaj dostawać oczywiście, co nie? Więc sprawdźmy, czy jest drabinka. Nie, ej, są schody, ale schody, czy my chcemy schody? Nie no, wypadałoby mieć tutaj jakieś schody do góry, co nie? Żeby chociaż dostawać się tutaj łatwo. No to zbudujmy takie schody. Dobra, mamy... O, te schodki są fajne akurat, dobra, cyk. Schodki teraz do góry. Aj, nie, nie można, dobra, to zrobimy tak, cyk. Ej, nie mogę wybudować, nie mogę wybudować schodków. Co jest grane? Nie mogę wybudować schodków, czy to już wszystkie, które miałem? What? Ej, ej, teraz wybudowałem, widzicie? Nie mogę obok po prostu ich stawiać. Jakie dziwne, ty, to co ja mam teraz zrobić? Dobra, spróbujemy postawić sobie kolory, okej. Ej, nie mogę nic stawiać obok schodów. Jakie zbagowane. A spróbujmy teraz, patrzcie, materiały, o, schody i tutaj teraz. Ej, widzicie? Nie, nie da się. No, jakie zepsute. Dobra, to schody nara, nie chcę was. Okej, to wybudujmy za to coś innego. Weźmy sobie czarne i po prostu będziemy sobie wskakiwać na takie schody, zrobimy własne. Elo, coś takiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ojejku, ale mnie przestraszył ktoś. Kto mnie tutaj zaatakował? Co to jest? Troper! A! A! Szybko! Zgincie! O, rozwaliłem jednego. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Troper, nie! Dobra, rozwaliłem ich, świetnie. Ej, jakim cudem one się tutaj dostały? <gasps> One mogą wskakiwać jeden na drugiego. Aha, dobra, dlatego się do mnie dostały. Puu! Elo, ale na szczęście mam broń i na szczęście przeżyłem, więc koks totalny, ale przestraszyłem mnie fest, co nie? Jakim cudem, ja tutaj tyle to buduję, a one się tak łatwo dostały. No ale to jest trochę lekka przesada, bo ja tutaj przecież mam mocno to zabudowane, co nie? Jak widzicie, niestety, słuchajcie, mój zamek tutaj nie jest w 100% bezpieczny, bo jakieś postacie się do mnie dostają, ale za to jest super w 100% ładny, bo na przykład inni, na przykład to jest fajne, ale no mój zameczek jest lepszy. Na bank, widać to gołym okiem, flaga jest, więc jest gites. Słuchajcie, co mnie tutaj... O, tak, zasejwujemy sobie to, tak, save, yes, yes, klikam yes, ale się nic nie da. No dobra, więc w takim razie przetrwaliśmy tyle rzeczy. Został nam jeszcze ostatni nalot, mianowicie nalot piesków, Doge atak. Więc miejmy nadzieję, że przetrwamy ten Doge atak, ponieważ to jest decydujący atak. Jeżeli przetrwamy go, to znak, że jesteśmy kozakami i że po prostu, no nasz zamek jest dobry, co nie? A patrzcie, póki co możemy tutaj sobie na przykład postawić ten, o, widzicie? Taki ładny, czekaj, o, pa, jak pięknie wygląda. Piecyk, widzicie? Ładny piecyk, mogę sobie tutaj postawić ubikację, elo, mamy ubikację obok piecyka. Wiecie, jak się W ubikacji siedzi, to musi być cieplutko, więc proszę bardzo. Okej, tutaj postawimy jeszcze coś takiego, o. Ładnie, dobra. Wychodzimy na zewnątrz, bo dogę zaatakowały i teraz trzeba się bronić, trzeba się bronić. Gdzie jest ten 5? Okej, mam broń. Dogę! Spróbuj do mnie dojść tutaj, no. Spróbuj, spróbuj, nie uda ci się. Nie uda ci się, bo jesteś totalnym lamusem, a ja mam koks zamek, widzisz? I nikt mi tutaj nie podskoczy. Dobra, strzelę cię. Puu! A, rozwaliłem cię, dogę. Ej, patrz, tam jest kolejny dogę. Puu! I właśnie, ej, powinien dostać, czekaj, pa, na to. Puu! A, bo on tam jest zablokowany przez to szkło. Patrzcie, ja w ogóle prawie wyskoczyłem tutaj. What? Ej, a czy teraz będę latał? Patrz, latam! LOL! Dobra, czekaj, tam jest jeszcze jakiś doga. Gdzie? Chodź tu, doga. O! Nie, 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 nie goń go, nie goń go! No nie, zaraz go zje! Musimy uratować człowieka! Puu! Aj, dobra, przetrwał. Dobra, w takim razie, drodzy widzowie, to jest mój zamek. Napiszcie, jak wam się podobał, jak wam się podobały ucieczki przed powodziami i innymi rzeczami. Trzymajcie się, wbijajcie do sklepu na wojanshop.pl, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Eluwa! Puu!